Okay, pierwszą rzeczą są z góry zaprogramowane. Jest to przyspieszenie w wersji rozebranej. Zawsze test powinien być ustandaryzowany, powinien wyglądać w jeden sposób, czyli ręce na biodra, a pracuję tylko z wyciągącym kończyną. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest moment. Mamy 37 różnych sportów i nieważne, czy to jest tenisista, czy to jest futbolista amerykański, rugbista, piłkarz, wszyscy podnoszą ciężary, są szybsi i bardziej eksplozywni. Chodzi mi o te dynamiczne, tak, zarzut, rwanie, olimpijskie podnoszenie ciężarów. Ok, mamy zrobione dwa testy, vertical jump i squat jump. Teraz przejdziemy do wysokości 40 cm, gdyż większa wysokość wymaga większej zdolności do dobrego lądowania.
Teraz zawsze z
Nie każdy zawodnik ją posiada.
Nie zeskakuje.
Tylko schodzi ze stopnia, łapy są cały czas na biodrze i tak samo jest miękkie lądowanie, od razu wyjście do góry. Jak najwyższych, jak najkrótszy kontakt z podłożem. Okay. Mamy wysokość poszczególnych wyskoków podaną, mamy wykres, mamy RSI 194 w ostatnim, czyli naprawdę dokończył ten kontakt, aby przez 10 sekund zawodnik uzyskał jak najwięcej kontaktów z podłożem, niekoniecznie wysokich. Po prostu leci jak najszybciej obunóż na macie. Liczy się czy nie? Pojawiła się druga? Nie. 70 cm. Zawodnik stoi w tej strefie. 70 cm. Nie może przekraczać linii fotokomórki po to, aby mógł wykonać swój start. Niektórzy zawodnicy startują od razu z wysokiej pozycji, z dwóch punktów podparcia. Jest, mogę startować. Przecinam jedną, drugą, lewa. Znowu prawa. Okay. Można było pomyśleć, że będzie lewa na czy kończy tutaj? Kończy tutaj, to druga fotokomórka.
Musi być.
Musi być
Tu, ale moment.
Mhm.
On biegnie.